A ty gdzie jesteś w takim razie?
Ej, oła.
Ja jestem w Berezino, ale chcę się zabić i trafić do Elektro w końcu.
To nie żyjesz?
A potem gdzie
Nie,
Tego
chcesz
Bo, bo
oglądać?
biec?
tam...
alkohol.
Na balotę?
Nie, na Elektro, bo tam jest e, niezła ta zasadzka, tam kilku gości siedzi w konienicach.
A, to jest z klanu jakiś.
I, i jest sporo, wiesz, no jakaś fajna...
Aha.
Mogła być fajna akcja, ale szybko padliśmy.
Ej, Akali! Akali!
A, to wy, kurna, wy w Berezino jesteście, no.
Akali!
Ej, to ty byłeś?
Nie, w sensie ja tu jestem, wbiegłem właśnie.
To ty, Wooku?
Ej, patrz, jestem.
Tak.
Ja tylko pokazuję fakersa temu gościowi.
Ej, co się stało?
O, o nie, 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 nie bij, nie bij, nie bij.
Którego mam bić? Którego mam bić? Którego bijemy?
Zombie, look out, zombie!
Tego w zielonej koszulce?
Tak. Tego murzyna w zielonej.
Zaś alkohol, no nie!
Ale kurczę, ja też.
O, krwawi koleś.
A ten murzyn dostał...
Ale poczekaj, ale kto, kto był kto, bo nie wiem. Czemu my, czemu my siebie bijeliśmy?
No nie, nieprzytomny jestem. Przytomny jestem.
Ja też nieprzytomny.
Fuck you, man. Ja wam mówię, to był Mike Tyson.
Co? Jeden gość pobił naszą trójkę?
No.
Ale to przez to, że ja biłem chyba psycha.
Ale wstałem.
Ja bi...
Czyli w sumie norma, nie?
Wstałem, wstałem, wstałem.
<laughs> No trochę tak.
<laughs> Tam znowu leżę.
Psycho jesteś? Gdzie jesteś?
No, znowu leżę. No w tym samym miejscu. Ja zaraz...
Kto wstał? Wstałeś!
Tak.
Uciekaj, uważaj, bo mnie goni ten murzyn. On krwawi.
Dobrze mu tak. Dobra, ja sobie makaron nastawię z tego wszystkiego.
Zaraz wstanę pewnie, bo ja jestem niezniszczalny.
On krwawi. Dobra, ja sobie zrobię makaron. A jak masz to?
Ale nie, dobra, nie, ja też stoję, o kurde.
Pomidorowy?
<laughs> Zombiak mi bije. Poczekaj, kto tu jest kto? Ty jesteś... Kto jest...
Jestem Chińczykiem w zielonej koszulce.
A, to czemu siebie bijecie?
Nie, ten murzyna tego bijemy w zielonej koszulce.
A, to nie jest, to nie jest psycho przypadkiem.
Nie, bigo, bigo, boksuj go, Mike Tyson.
A ten...
Pokaż Mike'a Tysona.
Dobra, kurczę, nie. Ej, ej, znowu mnie pobił, ale już naprawdę mocno krwawi.
Co?
To jest jakiś, kurde, mistrz boksu, no.
To jest Andrzej Gołąb.
Mi się wydaje, że przed apokalipsą Mike Tyson przyjechał tutaj, wiecie, na, na występy.
Zaś mnie ten. Zaś mnie znokautował.
Dobry jest, typ jest dobry.
O, wstałem, znowu nie leżę.
<laughs> A najlepszy jest...
Nokautuj go, nokautuj.
O, wstałem, wstałem, wstałem. Widzę go, widzę go.
To go bił.
Kurna, jednym ciosem mnie załatwił od razu. Nawet nie zdążyłem uderzyć, no.
Jak dostałeś prosto w nos, to...
Ale żyję, żyję.
Uciekaj, bo tam jest zombiak jeszcze najlepszy, że goni.
O, pobiłem go, pobiłem go.
Tak?
Leży? Bij go, bij go.
Tak.
Bij go, bij go po głowie, kopaj.
Na kopy go weź, na kopy!
Kopaj, kopaj go za nas.
<laughs>
Weź go tam jeszcze wyzywaj <laughs> i ściągnij mu spodnie.
Dobra, wstaję, wstaję, wstaję.
Are you happy now?
<laughs> Psycho.
Dobra.
Ty, a ja biegnę na pięcioosobowym serwerze i obok mnie świeżak też teraz biegnie.
Are you happy now? Bijemy go po głowie.
No wiesz, wyszedł z tego samego
Don't mess with us!
Hey man!
założenia co ty, nie?
Żyję, żyję, nie bij mnie!
Don't mess with us! Don't mess with us!
Dwóch typów, dwóch typów.
Fuck you, man. You are not Mike Tyson.
Hi.
Ale nie żyje, pobi- zabiłem go.
Hello.
Nie żyje już.
I, I'm friendly too.
Tak, jest hide body. Dobra, to co, co robimy? Biegniemy do tego elektro stąd, czy...
Where are you going?
Nie.
Tak go powiem, że aż mu koszulkę zrujnowałem. Ej, ty, nie, nie zadzieraj ze mną.
Uh,
<laughs>
A co, chcesz też na stole łuku?
Robimy, robimy, zawod robimy zawody?
Nie, no ale, ale po, poczekajcie, bo co robimy? Chcemy się tu pozabijać i spra- trafić do elektro, czy...
No to zawody. A to czekaj, a nie ma tu jakiegoś silosa?
okay, but you have to run there.
Chodźcie, ja wam pokażę zawody.
There, there. Not to the Electro, you, you must go to the Berezino.
Mhm. Chodźcie, chodźcie.
Okay? And I let you free.
Ej.
Ej, ej, ej! Ej, ej, ej!
Now you have three seconds,
Chodźcie, chodźcie, chodźcie,
No
or I kill you.
chodźcie.
idziemy, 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 idziemy.
Patrzcie, mam koszulkę Moro.
Go away, now, fast.
Hm.
Go there.
Zrobimy sobie zawody, dobra?
Okej.
<laughs>
Niestety nie ma żadnego silosa.
Fast. <laughs> Trzeba jednego... Bieg jeden koleś z girem, ale bez ammo, a drugi
Jesteśmy koło Berezyny. Gdzie...
Tu
No tak, no.
koleś świeżak.
nie ma silosa, nie? Ale możemy w tej stodole zrobić y, zawody. Jest mały obszar.
Ale to...
Mały obszar.
Nie, no ale to kurczę, no to... A, bo, a co robi Primo w końcu? Biegnie do elektro? No bo jak biegnie to...
No czekaj, bo na, na dwóch typów trafiłem. Jednego kompletnego świeżaka, jednego oszczędziłem.
Nie, okej, okej.
Chodźcie, będzie śmiesznie.
Znaczy, ale...
To, a daleko odbiegłeś już od tego, od Berezino, od tego miejsca, co, co miałeś być, czy...
Strzelam. No czekaj, teraz świeżaka drugiego ładuję z dystansu.
<laughs> E, bo może jednak się w Berezino ustawimy, no nie wiem.
Lepiej by było w Berezino.
No, no to ustawmy się, słyszysz Primo, już nie biegnij do tego elektro.
Bo chciałem... Uh,
Bo tak to każdy z nas szybciej się tam teleportuje, niż on do nas dobiegnie.
Dobra.
No, to tak mi się wydaje.
Żartujecie sobie, jestem na balocie.
<laughs>
chciałem zrobić zawody w stodole.
Ale ty, Gabriel, ty się nie ruszasz z tej baloty już chyba od dwóch miesięcy, co?
Jaki Gabriel, jestem kurier.
A, okej, okej. <laughs> Dobra, dobra, nie wiem.
<laughs> Gabriel, dobre.
<laughs>
Ja tak słucham, Gabriel? A Gabriel jest?
Jest, jest na T S-ie, dlatego myślałem, że ten...
No jest, jest Gabriel.
Ty na dwóch typków trafiłem, jednego świeżaka i jednego z girem.
Nie, to wiesz, jak tylko słyszę balota, to od razu mi się kojarzy z Gabrielem, <laughs> więc...
<laughs>
Jak co, to ja jestem y, na lotnisku tym małym w Berezinu.
A, no to możemy, możemy biec do ciebie.
No.
A ten, masz yy, sprzęt?
No tak w połowie.
Zombiaki, Boże!
Nie mam za dużo.
No, nie mogliście zadać normalnego pytania? Masz karabin i amunicję?
Mam broń, ale nie mam amunicji, bo mi się wyszczelała.
Nie, dla mnie właśnie ważniejsze jest, wiesz, ładna kamizelka, czapeczka, wiesz.
Ten zombiak rapuje.
Nie, no nie mam tego.
A za chwilę zginiesz i będziesz miał wszystko zrujnowane, a w ogóle nic nie będziesz miał.
<laughs> No też racja.
Latino guy, stop.
No wiesz, ja też lubię tak, wiesz, normalnie, nie?
Photo, yes.
Mm.
No ale to tylko na razie na pokaz, nie? To tam mniejsza z tym, co się z tym stanie.
No, trochę tak. Ej, to chyba biegnijmy od razu na lotnisko, no bo to, to, tu chyba ten, przelutowane pewnie będzie wszystko.
Everyone know people suck my dick.
No ja lotnisko lutuję.
Znaczy, no to właśnie, że biegnijmy do Asylum.
Nie, no na lotnisko nie biegnijmy, ja mam dość lotniska.
Mm. Ale
Ty się...
Kazuki, przestań mnie bić, dobrze?
wiesz, ale nie mamy rzeczy, nie? A, a gdzie ty jesteś, Mike?
What?
Respi się na nowo.
What do you want, my friend?
Dobra, szukamy ciuchów.
Poczekaj, ty, ty, Kazuki, czy ty cały czas gadasz do nas po angielsku? To ty, czy to czy ktoś tu jednak gada?
No.
Nie, to Kazuki.
Nie, ten... <laughs>
No.
Jeszcze cię walnął.
I'm not speaking English.
Ty, no i teraz chamsko, nie?
Give me this shit. Give me this shit.
Naprawdę.
Jebany hem, kurwa.
<clears throat> Ej, dobra, ziomy,
<laughs>
Come on, I will I will fight.
jestem w elektro, idę po ekwipunek.
Kurczę.
Mike Tyson, don't don't run.
To gdzie ma w końcu biec?
Ty, no ty zostań na Brezinie, nie? Ja idę
Kurde.
Ah, ty.
zobaczyć, może mi się uda M-kę uratować.
To.
Ej, no kurde, jak chciałem ten berecik, no. Wooku!
<laughs>
<laughs> Też mu przyrąbałem. <laughs> Chodź, uciekamy.
Poczekaj, bo on znajdzie zaraz jakieś widły i tyle będzie po nas.
<laughs> Nie dość, że mu czapkę ukradłeś, nie?
<laughs> Ale ta czapka ładna jest.
To jeszcze podbiegłeś, dałeś mu plaskacza i ja podbiegłem i też mu dałem w nos.
<laughs>
<laughs> Spieprzyliśmy.
Czekaj, bo on, on, on coś knuje.
<laughs> Come on, Psycho. We don't wanna fight you.
Ja to zajdę w jakiś wizy, to was pogonię, kurde.
Dobra, to chodź tutaj do miasta, może coś się znajdzie.
Jak, jak, jak na wsi, kurczę.
Hey, Black
Pogo- was pogonię jak takich tych.
Nice hat.
O, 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 o.
Ale gdzie ty jesteś, psycho? Bo my już biegniemy, pod szpital chyba biegniemy.
Ja idę z niespodzianką, kurde.
<laughs> O, że... Dobra, ale i tak...
To prawda to nie, nie widły, ale...
Kazuki, nie martw się, i tak jest dwóch na jednego, jak coś. Kurczę, za, za szybko wbiliśmy w to elektro. No. Trzeba było się tam kampić i ten, może byśmy rozwalili. Ja do jednego strzelałem, ale...
Hello.
Ale muszę zobaczyć na filmiku, czy go zabiłem.
You wanna hear?
<laughs>
Ale usuń ten fragment z tym, tym.
Z czym? Jak spadasz z tych?
No na przykład.
Candy shop, candy shop.
Czy to wy nagrywacie?
Aj, czekajcie, znowu świeżak jakiś do mnie biegnie.
No ja czasem tam ten, ponagrywam, jak, jak wiem, że będzie akcja, ale...
Hello.
A, spoko. No ja, nie, ja ci nie zabraniam.
Wait moment, wait moment.
<laughs> A, to dzięki.
Gorzej jak będziesz chciał, wiesz, prawa, jak będziesz na filmiku, nie?
Chyba gdzie jesteście?
A w dupie mam te prawa.
<laughs> E, My w, w sklepie, w supermarkecie.
Cicho, cicho.
W supermarkecie.
Chcesz se nagrywać, to se nagrywać. Czasem też się lubię pooglądać.
Psycho!
Zaraz nadejdzie zemsta psychowirusa. Droga i w
Psycho!
Cicho.
O kurde, jeszcze widzę tą zemstę.
supermarkecie.
Cicho, I have photo. I have photo.
Jaki kolo.
<laughs> You suck my dick.
Dobra, Kazuki, on, on
A i puść...
Oh, oh,
na pewno nas nie słyszy na T S-ie. Ty będziesz naszą... Ja mam ten.
Oj.
Ty, ogólnie nie, typy, które były tutaj na,
oh. Come on, fight,
O mój
elek na
fight.
Boże, on ma
elektro,
Oh, oh my God.
baseballa!
<laughs> No.
oni cały czas kampią w tym samym miejscu.
Bum. Bum, bum. Bum, bum.
Ah,
<laughs>
Patelnią w łeb. Bum.
ah, my bro, my bro.
Krwawi.
Ogólnie zlutowali nas do końca, nie?
Not now, not now.
Nie, no daj mu się zabandażować. <laughs>
Ah, fuck. I, I wanna kill you now.
Aha.
Ah,
Okrążamy go, okrążamy.
I have photo.
Nie ma, nie, nie ma, a nie, przeszedł przez tekstury.
Dobra, flankuję go, flankuję go.
No,
Ja przez tekstury przeszedłem?
a nie, to może mi się coś bardzo dziwnie, no.
Nie, no też, no.
Jakoś nie, nie wiem w ogóle gdzie jesteś.
Ja wiem, gdzie ty jesteś.
<laughs> Psycho! Psycho!
Ja biegnę do Berezino teraz. Na tym lotnisku już nic nie ma.
O, no to super. Jakbyś tam...
Mamy dojrzale zachowujemy. Biegamy siebie, walimy z łopaty.
Psycho!
A, tu jesteś.
Tutaj podejść. Wali z łopaty.
Ej, ogólnie nie.
No.
Wiecie, wiecie ilu typów nas zabiło?
O, walnij go w głowę.
<laughs> Ilu?
Sześciu.
Co ty mówisz? Skąd to wiesz? A, bo to ten klan, co siedzi w elektro pewnie, tak?
Wbiegłem sobie na górę, nie? Bo słyszę, jakaś wiara sobie przeładowuje, nie?
No. No.
Wbiegałem na górę, a tu sześciu typa na mnie celuje.
A kurno.
Ej, no ale przestań mnie układać,
Zabili cię?
No, jak mnie mieli nie zabić?
kurde.
Byłem świeżakiem. Jeszcze ich sześciu było.
Come on, come on, come on.
Ja pierniczę, ale tu są lagi.
I w jednym, ale ogarnij to, że w jednym budynku sobie siedzieli jeszcze, nie?
No, <laughs> dobra.
Naprzeciwko nas. Tak jak my sobie tam biegaliśmy, to nas pozabijali.
Dobra, jak, jak będą granaty. Ej, kurna,
To ich nie będzie.
Ale...
jak on, on strasznie skacze ten Psycho.
Ty, jestem koło fabryki, wiecie?
<laughs> No skaczę, skaczę, bo mam lagi jak cholera.
No.
Cały czas mam desynchro. Za chwilę.
Ej, jakiś typek... Ej, Primo, gdzie ty jesteś? Powiedz mi.
W solniczkach.
To chodź do nas do Berezino, bo, bo już tu się zbieramy.
Solniczka?
Gdzie on jest?
Ale świeżakiem?
On ci...
Nie.
What the fuck?
Ej, co, co? <laughs> Popatrz, gdzie pobiegł.
Jestem na ośmioosobowym serwerze, już trzech świeżaków spotkałem.
Ja kurwa się znalazłem, ja pierdolę.
Aha, to jak będziesz nad tym... Yy, przy fabryce, nie? To się lognij na większy serwer, tam wiara kampi i strzela. Możesz ich zabić, nie? Po drodze.
Mhm.
Gdzie?
Ja teraz...
Na jakim serwerze?
No, na naszym, nie?
Ej, bez kitu, nie mogę go w ogóle...
Ale na razie nie wbijaj. To znaczy na mnie nie wbijaj. Ej.
A co tam na fabryce są?
No na fabryce są jakieś typy.
Czemu ty mnie bijesz?
Tam u góry?
No, na, ra na razie nie wbijaj, nie?
<laughs> Sorry. Poczekaj, dam
<clears throat> Ja tam...
To ja idę do, do lasu idę i z lasu ich ściągnę.
ci... Dam ci ten, moją koszulkę.
No, no to ja ci będę mówił mniej więcej, jak, jak, gdzie oni są pochowani,
Wykroisz. Widzisz koszulkę Kazuki?
Ja.
nie?
Widzę, I see, I see, I see.
To czekaj, bo już zaraz będę przy fabryce.
Ale to jeszcze nie, dopóki, dopóki mnie nie będzie przy fabryce. Dobra, jestem przy fabryce.
Ja was tylko znajdę, to
Where he is?
Ty, to ja też idę w las.
zemszczę na was.
Oh, I see. What is?
<laughs> A, full speed.
No i ta, ja, ja, ja tym mędą spróbuję tam, tam wbiec.
O kurde! Chciałem kogoś nakarmić tym pomidora.
Ej, bez kitu! Ej, <laughs> Psycho chciał nakarmić nas zepsutym pomidorem i niechcący sam zaczął jeść. Czaicie to?
Całe, całe psycho. Ale tak samo jak Primo ostatnio chciał komuś podać alkohol i sam go wypił.
Nie, podałem go przecież Aston, ale nie wiem, jak to się stało, że to ja byłem sick.
To ja, to ja!
Magia. Ej, wy jesteście na jakim serwerze?
Why, why, guys? We are friends!
No cały czas na tym samym. Tym Bilos.
Ej, to chodźcie wszyscy na fabrykę. Na fabrykę. Wiecie, tą, jak biegnie w stronę Solniczek od Brezina, nie?
Dobra, no. Mhm. No dobra, możemy.
No, ale idź, biegnijcie lasem, nie? Spotkamy się przed fabryką w lesie.
Ale Primo nas nie wystrzela? A nie, Primo nie jest na naszym...
No nie, Pri, Primo nie będzie walił od razu do świeżaków, nie?
Nie.
Jakby coś to będzie pytał. Bo tam jest wiara na ty...
Ale też nie jest na naszym serwerze. Poczekaj, bo oni się zabiją w końcu, no. <laughs>
O, tam... Ej, S K S-y, Mosiny, M-ki.
No jestem nieprzytomny, kurde.
Ej, ogólnie...
Zostaw go, Kazuki, zostaw go!
User disconnected from your channel.
Zatłukłem go na śmierć.
<laughs> No, zostaw go, Kazuki!
Daj mi, daj mi, daj mi.
Zostaw go!
Daj mi, daj mi bandaż.
<laughs> Bronię cię, psycho, <laughs> bronię cię przed nim.
Daj mi bandaż.
Ej, Wooku.
Dobra, no, co tam?
Daj mi bandaż.
Ej, ogólnie jak, jak będziecie bieg, biec, nie? To biegnijcie naprawdę lasem, bo oni strzelają już z pół kilometra.
Daj mi bandaż. Zabandażuj mnie. No patrz, krwawie.
Dobra.
Syp, sypią już równo, nie? Bo, ale...
Aha, no dobra, dobra.
A i te bronie mają.
Ale jest tak, jest S K S, Mosin i M K.
No dobra, to biegniemy tam.
A to czy czekamy na Astry?
Znaczy nie, nie, ja jestem w połowie drogi.
Nie, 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 niech ona co, co, niech tam sobie na spokojnie zrobi
Mhm.
Sorry, psycho, ale z taką nienawiścią cię biłem pod tym drzewem,
wszystko.
<laughs> No ale ja cię prób- psycho próbowałem cię obronić przed nim.
że, że, że aż wokół odciągał.
<laughs> No, kijem baseballowym. Ale, ale nic to, w ogóle on nie był zrażony, nie? Ja go biję krę- po kręgosłupie tym, wiesz, kijem baseballowym. On cię bije dalej, jakaś taka nienawiść w nim, kurna.
Co ci zrobiłem, Kazuki?
<laughs> Ale z takim, wiesz, zaporem stawałem
Dobra, już dobiegam do fabryki.
Dobra, to my też biegniemy.
Ty rasistą, bo murzynów nie lubisz.
po plecach kijem baseballowym.
<laughs>
No to, no to zrobimy tak, Primo.
Nie, mnie i Wooka.
Wejdziesz na ten serwer, ale nie będziesz się wychylał, nie? My tam pobiegniemy jako świeżaki, wbiegniemy na górę i ten, i sp- zaczniesz do, do nich sypać, żeby ich odwrócić ich uwagę, a my tam wejdziemy sobie po, po drabince.
Ej, czy, mhm. czy sprawdzamy tu policję jeszcze w Berezino, bo tą nową? Tylko to jest na końcu tam, to nie wiem, czy nie chce nam się biec.
O, drewno znalazłem.
Gdzie by... Where are we going?
Dre-
Będę mogli rozpalić ogień.
A masz kamyki?
A można już w końcu?
Szkoda, że Mosina nie, moment z nimi zrobił porządek.
Mm.
No.
O, ja zgnitego
Ale oni
Hej,
pomidora.
też ma, oni mają Mosina, nie?
Wokus, Wokus, wstań.
Mhm.
Nie byś musiał Mosinowca od, na początku zdjąć.
Kliknij X.
Nie, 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 ja się na to nie dam zrobić.
<laughs> Print screeny.
Czekaj, bo nie wiem skąd strzelać, żebym miał... O, tam pójdę.
Na razie zostań w ukryciu, nie?
O kurde, zaraz to mnie zabijecie, panowie.
Ja jeszcze jestem na innym serwie w ogóle.
No, no, ale zostań w ukryciu, żeby ci tam nie zabili od razu.
Ej, wiecie co, teraz to mnie chyba zabijecie.
Jesteś jedyną osobą, jesteś jedyną osobą, która ma full geara.
Wie, wiecie dlaczego?
Bo co, zabiłeś się?
Nie, nie, nie.
No to chodźmy, ej, no bo tam...
Ej, kurde, <laughs> tak, powiedział, że się zabiłem i się zabiłem.
<laughs> Co ty mówisz?
Co?
Nie wiem, takiego laga paszę przez chwilę temu, podnosiłem puszkę i you are dead.
Co zrobiłeś?
No nie wiem, kurde, pewnie, pewnie wypadłem przez, przez budynek.
A czekaj, muszę zobaczyć teraz odległość.
No, psycho, to ciebie strasznie laguje, jak ty jak pa- tak patrzę.
Mam you are dead, kurde. Ale musiałeś tak akurat powiedzieć wtedy, Łuku, kiedy...
O, P U Scope! Ej, zostaw je! Kurna, no, <laughs> poczekaj, jak cię zaraz zemszczę.
Ogólnie widzę typa jednego.
Come on, come on.
Dwóch pozostałych nie widzę.
Kurna, z, no, znokautował mnie.
O, dobra, jest drugi. Jest dwóch na dachu. To jesteśmy jeszcze...
Jeszcze mnie bije jak leżę, kurna, co za jakiś szatan, nie człowiek.
Dobra, czekaj, jeszcze zjem tylko.
No stary, oni sobie dosłownie biegają tak po górce, po górze, żebyś ich zestrzelił teraz bez problemu, bo oni są przy krawędzi.
No to czekaj, już moment, teraz już jem puchę i już szybko tam loguję.